Dużo dobrego słyszałem na temat tutaj całego ośrodka, na temat organizacyjny, na temat trenera, sztabu, więc myślę, że to była też taka szybka chwila, która przekonała mnie, żeby dołączyć do Będzina i jestem bardzo zadowolony, że będę mógł brać w tym udział.
A czego oczekujesz po sobie? Jaki cel sobie stawiasz na nowy sezon?
Myślę, że powrotu do takiej optymalnej formy, bo jestem po ciężkim sezonie takim sportowym i myślę, że brakuje mi też tego treningu, takiego profesjonalizmu i podejścia w 100% do siatkówki, żeby skupić się tylko i wyłącznie na tym. I tego oczekuję też od siebie i od zespołu drużyny.
Jak wspominasz swoje poprzednie mecze przeciwko Będzinowi?
Do tej pory zdarzyło mi się chyba grać dwa mecze ligowe i dwa mecze przegrałem. Tutaj na hali pamiętne 3-2 po dosyć mocnym meczu, a w sumie dwa mecze skończyły się moją porażką 3-2, więc nie wspominam tego jakoś super.